E-doręczenia, które weszły od nowego roku, to jest film skierowany bardziej do przedsiębiorców niż do osób fizycznych, to pułapka. I uwaga, całkiem poważna. Dzieje się tak, że na skrzynkę elektronicznych doręczeń dostajemy przesyłkę. By ją odebrać, najpierw musimy potwierdzić, że ją odbieramy, tak jak awizo na poczcie. I co się dzieje? I system zaczyna generować podgląd dokumentów. Jaki jest efekt? Ja średnio czekam na wygenerowanie jednego dokumentu od 2 do 4 godzin. Przy włączonym komputerze. Na telefonie to już w ogóle zapomnijcie, żeby to działało. System jest kompletnie niewydolny, ale potwierdzenie, że wy już to odebraliście, do nadawcy leci. Urzędy skarbowe, ZUS, wszelkie organy państwowe od 1 stycznia hurtowo zaczynają przysyłać to przez e-doręczenia. Poczta Polska zrobiła jak zrobiła. Efekt to kompletnie nie działa. A pismo, którego się spodziewałem, to była jedna strona A4, jak się okazało. Tyle godzin czekania. Dlaczego to mówię? Ktoś może powiedzieć, no nie ma żadnego problemu, przecież to jeszcze i tak mamy zazwyczaj ileś dni, żeby odpowiedzieć, zareagować i tak dalej. No ale wyobraź sobie sytuację, że jest godzina 14:50, ty jedziesz po dziecko do pracy, chcesz odebrać, klikasz, a następnego dnia jedziesz na urlop. I liczysz, że odebierzesz, przeczytasz, zapoznasz się, przemyślisz albo zrobisz cokolwiek innego. A tu figa z makiem. Niczego nie zrobisz, niczego nie zobaczysz, niczego będziesz wiedział, a urząd ma doręczenia. Bądźmy szczerzy. Tak naprawdę nie chodzi o to, żebyśmy my dostawali pisma i żeby tu usprawnić. W całej tej zabawie z e-doręczeniami chodzi tylko o to, żeby administracja publiczna miała potwierdzenia, że tobie to wysłała. Ponieważ to jest warunkiem na ogół, czy w postępowaniach administracyjnych, czy w postępowaniach cywilnych, warunkiem dalszego pójścia do przodu. To usprawnienie nie jest zrobione po to, żeby tobie było wygodniej, ponieważ jako przedsiębiorca masz skrzynkę ZUS-u, Urzędu Skarbowego, PUAP, mObywatel. Cudawianki, panie. Ja już powiem szczerze, przestaję kontrolować, ile ja mam skrzynek, które muszę założyć ze względu na wymogi różnych organów. No bo przecież ZUS ma swoje, gdzie wysyła, nie odebierzesz w terminie, twoja strata. Urząd Skarbowy ma swoją skrzynkę, którą od 1 stycznia musisz mieć u nich, albo nie dostaniesz części pism. Mówimy oczywiście cały czas o przedsiębiorcach. mObywatel, e-doręczenia, ePUAP.
I jeszcze masz do tego profil prywatny, firmowy. Jak jeszcze działasz w ramach spółki z o.o., to dla spółki z o.o. I nagle dostajesz pierdyliard wiadomości z pierdyliarda kont. A wszystkie działają dokładnie tak samo. Potwierdzasz? A potem nikogo to nie interesuje. Ja próbowałem reklamować to wczoraj na e-doręczeniach w Poczcie Polskiej. Zero reakcji. W ogóle zanim doszedłem, co zrobić, to zajęło mi trochę czasu. Jeżeli będzie to tak się rozwijało jak KRZ, to sądzę, że e-doręczenia będą się rozwijały 2 lata, bo tyle to zajęło KRZ-owi. Powodzenia z e-doręczeniami.